Absolutnie nie kupuj tych okryć wierzchnich na wiosnę, jeśli dążysz do bardziej klasycznego stylu z nutą elegancji. Ostatnia propozycja to prawdziwy hit tandety, więc oglądaj do końca. Numer jeden to oczywistość. Kurtki z ekoskóry. Wyglądają dobrze przez pierwsze tygodnie, potem zaczynają pękać i łuszczyć się, a zamiast wyglądać stylowo, wyglądają jak tania podróbka. Jeśli chcesz skórzaną kurtkę, tylko prawdziwa skóra. Numer dwa. Oversize'owe bomberki. Mają bezkształtny fason, fatalne materiały i wyglądają dobrze tylko na wieszaku. Jeśli bomberka, to polecam Ci tą wełnianą, dobrze dopasowaną. Numer trzy. Parki z cienkiego poliestru. Parka sama w sobie jest ok, ale te lekkie, cienkie wersje to koszmar. Zero izolacji, zero stylu, a chodząc szeleścisz w niej jak paczka po chipsach. Numer cztery. Sportowe softshelle. Na górskie wycieczki spoko, ale na co dzień do miasta? No nie. Sportowe materiały gryzą się z eleganckim stylem, więc jeśli chcesz wyglądać dobrze, zrezygnuj z nich. Numer pięć. To wełniana bomberka, ale z poliestru. Nie kupuj czegoś, co tylko udaje wełnę. To nigdy nie wygląda dobrze, nie mówiąc w ogóle o jakości. Chcesz sprawdzoną listę linków do najlepszych okryć wierzchnich na wiosnę? Razem z gotowymi stylizacjami, jakie nosić? To już w moim upbooku na wiosnę dziesiątego marca. Zapisz datę, bo wtedy twój styl poszybuje w górę.